Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy 11 maj. Tata idzie przede mną. Szybkim krokiem. Idziemy rozkładać zgrabiarkę. Wczoraj kosiłem mieszanki gorzowskie i tą małą łąkę jedną. I dzisiaj będziemy zgrabiać i balotować. Także co, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A my rozkładamy maszynę. No i my już mamy maszynę rozłożoną. I zaczynamy zgarniać tutaj koło domu. Tam jest dom.
Gałęzi nie ma?
Nie. Chyba trochę niżej.
Jak nie ma gałęzi? Zobacz, ile tu jest gałęzi.
Trochę niżej daj.
Nie niżej. Weź to wywalić to.
No.
Żeby rozłożyć kolejne. Nie chcę właśnie jechać po tym, żeby nie zdusić tego.
Nie no, trochę niżej musisz dać, bo zostawia.
Albo po prostu wolniej jechać. Weź mi, idź tą folię zabierz.
Ta folia, kurde. Tutaj na razie na bok. Później się ją... Tutaj jest akurat słaba ta gorzowska, ale na tym drugim polu będzie lepsza.
No i ja już balotuję. Drugi balot. Teraz jest. O. Zaraz wyjdę wam pokazać, jak to wygląda. Bo aż sam jestem ciekaw, czy na większe zbicie tego nie ustawić. Wiatr się zrobił dosyć mocny. O. Łojery, to nie jest zbite w ogóle. Nie no, tu jest. Tu jest zbite. Ale to chyba trzeba noże włączyć. Bo to jest w ogóle... Ja chyba noże włączę, wiecie co? Bo to jest nieciekawe. Ja tutaj to muszę to wyłączać. Dobra. Teraz muszę... Jak to się ustawiało? Tutaj chyba. Nie. Na 85. 90, 95, 100. Dobra, niech będzie na 95. I muszę iść załączyć noże. A, jeszcze szmatki zapomniałem. Kurde. Takie pizdowate te baloty. Nie podobają mi się. Tutaj.
Ale wieje, ja pierdzielę. Teraz biały z tej strony. Noże chyba tylko na uruchomieniu używaliśmy. Tak to nie było potrzeby. Teraz będą drugi raz używane. Dobra. Powinno być. Teraz włączyć. Dobra, noże są. Sobie zmniejszę. Na ósmym biegu będę jeździł. Są noże. Jest mniejszy prześwit. To też trochę trzeba wolniej. Teraz powinno mi się wydaje być dobrze. Ale jak to będzie? To nie wiem. Widzicie? Noże są wysunięte. Tutaj mi pokazuje rozłożenie masy balota po stronach, jak to wygląda. Teraz jest równy. O, i teraz za chwilę będę wypluwał. No nie, te baloty nie mogą takie być.
Za chwilę zobaczymy, jaki to ten balot wyjdzie. Dobra. No i teraz już jest ładniejszy. O, teraz już jest dobity, ładnie pocięta. Jest. No, taki może być. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, ja zadzwonię po tatę, żeby mi to ocenił, żeby później nie było, że za mocno zbite albo coś. Także widzimy się później. No i teraz już jestem na tej łące. Tam zbalotowałem, wyszło chyba 8 balotów. Albo 7 balotów. No i tutaj balotuję tą łąkę. Już mam jednego balota zrobionego. Mi się wydaje, że drugi jeszcze powinien być. Ładnie teraz wszystko na tych nowych, na tych lepszych ustawieniach, że jest mocniej zbite i i te noże, to lepiej to wszystko, te baloty wyglądają. No i ostatni luz, 4 lusy były. I na komputerze wszystko jest pokazane, co i jak. Dziewiątym biegiem, 6 na godzinę około, 500 obrotów na wałku.
No i mamy prawie, prawie pełny balot. Ale to tutaj go nie będę wypluwał. Wypluję go na tej drugim polu. Także co, widzimy się później.
No i jak widzicie, ja już jestem na kolejnym polu. Już balotuję, mam objechane w koło. No i już powiem wam, że około 30 balotów jest zrobione lekko. Jeden przejazd, ten długi tam, bo tutaj teraz jest po skosie. Jeden przejazd to są 3 baloty, a przycz to były 4 baloty z jednego przejazdu. Także ładnie. Ładnie dużo towaru jest. Wczoraj było koszona, to nie była przerzucona ani nic, to jest taka mokrawa, ale to dobrze. Będzie dobra kiszonka, siano kiszonka szybko się ukisi ładnie. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro będziemy to owijać, ale na pewno dzisiaj to będziemy zwozić. O. Tata tam, jak widzicie, zgrabia. Lusy mi robi. Baloty to są 120. Piątki chyba, 125 balot jest. Centymetrów. W sumie mogę wam iść pokazać, jak to wygląda. O. Nawet go nie ruszę. Taki zbity. Ręki nie włoży się nigdzie. Taki jest zbity, aż twardy. Tutaj ten kolejny to też wszystko takie pozbijane. Aż normalnie o, nie idzie wyrwać. Także dobrze zbija. No i mam nadzieję, że około tych, zaraz wam powiem ile jest. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 baloty są tutaj już. No, wszystko się kręci. Elegancko. Ale to tak wygląda.
Na nożach, na rotorze jadę. Także ładnie to wychodzi wszystko. Dobra. Ja tu, o kurde. Ja tutaj a, bo zamknąć klapę piszczy. O. Już wam powiem, ile na godzinę. Obrotów na wałku 550, nie, te 570, tak 560, 550, 7,5 na godzinę, 7 na godzinę jakoś. Żeby te baloty też jakieś rozwalające się nie wychodziły. Siatki, mam nadzieję, starczy na to. Ale o. Ale ile balotów wyszło, to wszystko wam powiem przy zwożeniu. Ale to zwożenie w tym filmie będzie. O, kolejny balocik piękny. Dobra, my tu balotujemy, żeby też film nie był za długi. Widzimy się później. No, my już mamy koniec. Wszystko zbalotowane. I teraz jedziemy zwozić, także widzimy się z przyczepą i później na koniec filmu wam powiem, ile wszystkich razem jest balotów, także do później. No i my już zwozimy baloty. Tak to wszystko wygląda. Godzina jest około 8. Mamy dzisiaj środę, a do soboty te pole musi być rozrzucony obornik, zaorane, rozsiany nawóz i uprawione. Także mamy 3 dni. Jeszcze owinięte baloty muszą w tym czasie być. O, i tutaj teraz ten tata, co balot bierze, to on mi kurde jakby czujnik na klapie otworzył się i siatkę cały czas zaczęło podawać, no i siatkę podało chyba z 10 razy i no. I trochę za dużo i mieliśmy też problem i tam też jest taki drugi. Jeszcze pasy się jeszcze pas na pas wszedł jeden i taka pół godziny postoju było. No jakoś tak pół godziny, godzinę. Ale już wszystko dobrze, komputer wszystko podłączone. No. I jedziemy dalej.
Będziemy ładowali po jednej warstwie, żeby tej przyczepy nie obciążyć, bo te baloty spokojnie 800 kg ma jeden. Mokry, zbity. Dobra, my tu zwozimy i widzimy się później.